Cześć, zapraszam Was do obejrzenia pierwszego odcinka z serii Unboxing. W tym materiale rozpakujemy mechaniczną klawiaturę marki SteelSeries. Jest to model Apex siedem. Na froncie pudełka widzimy, że klawiatura jest w pełni kompatybilna z P C, Mac, Xbox One, y, oraz P S cztery. Klawiatura z tej serii posiada trzy rodzaje przełączników typu Red, Blue i Brown. Ja wybrałem osobiście model z brązowymi przełącznikami, ponieważ chciałem mieć coś pomiędzy czerwonymi a niebieskimi, ale więcej o samej klawiaturze i modelach przełączników powiem w kolejnym materiale dotyczącym recenzji ustawień klawiatury. Na odwrocie pudełka widzimy, jak klawiatura prezentuje nam się oddzielnie z podkładką na nadgarstki. Dodatkowo jest informacja, że producent gwarantuje nam trwałość do pięćdziesięciu milionów kliknięć w każdy z przycisków. Może przejdźmy sobie do rozpakowania. Tutaj musimy z każdej strony przeciąć sobie folię zabezpieczającą. W środku na pudełku mamy napis For Glory. Nawet ładnie designersko nam się to prezentuje. Dodatkowo klawiatura zabezpieczona jest folią ochronną, co jest na pewno na plus przy tej cenie klawiatury. Sprawdźmy sobie w ogóle, co to jest za pudełko. Ok, w środku jest kabel od klawiatury. Nie wiem, czy jest to jakaś forma zabezpieczenia, czy po prostu zrobione jest tak o, dla wyglądu. O, mam tutaj lekkie problemy z otworzeniem. Jak na razie widzę pudełko jeden zero. O, udało się jednak. Podwójny kabel przy klawiaturze ma długość sto osiemdziesiąt centymetrów. Jest w gumowej osłonie. Możemy sobie odłożyć na razie na bok klawiaturę i zobaczymy, co jeszcze jest w zestawie. Pod klawiaturą mamy instrukcję obsługi, której prawdopodobnie i tak <laughs> nikt z nas nie przeczyta. W czeluściach pudełka znajduje się to, co najbardziej skłoniło mnie do kupna tego modelu, czyli podkładka pod nadgarstki. Z racji tego, że spędzam większość dnia na pisaniu kodu, muszę mieć maksymalnie wygodny sprzęt. Wypakujmy ją sobie może z folii ochronnej. Ciężko się tą folię otwiera, ponieważ klejona jest taśmą tutaj. Jak możecie zauważyć, posiada pod spodem osiem antypoślizgów, a co najważniejsze, przypinana jest do klawiatury za pomocą delikatnych magnesów. No powiem Wam, że prezentuje się dość solidnie. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka, to na pewno to, że odróżnia się od większości podpórek tym, że jest wykonana z gumy. Nie jest to jakiś kiczowaty plastik lub skóra, która po czasie po prostu ściera nam się podczas użytkowania i nie wygląda to potem estetycznie. Wyjmijmy jeszcze sobie bohatera odcinka z folii ochronnej. Tutaj znowu jest poklejone tą nieszczęsną taśmą.
Otwiera się to mniej więcej tak samo trudno jak jedzenie na dowóz, to co kleją nam tą folią na gorąco. Cały zestaw, jak widzicie, prezentuje nam się bardzo schludnie, chociaż ubogo. Myślę, że miło by było, jakby producent za klawiaturę w tej cenie dorzucił nam jakieś dodatkowe klawisze i narzędzia do ich zdejmowania, albo chociaż jakąś głupią naklejkę. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj mój kanał. Więcej informacji o tym produkcie będzie dostępnych w następnym materiale wideo z serii recenzje i ustawienia. Do usłyszenia wkrótce, cześć.